Demokracja i jej uczestnicy, obywatel i patoobywatel. Tragedią jest to, że większość nie wie, do której kategorii się kwalifikuje. Obywatel to osoba świadoma swoich praw i obowiązków, aktywnie uczestnicząca w życiu publicznym, dbająca o dobro wspólne i odpowiedzialnie korzystająca z wolności. Uczestniczy w wyborach, domaga się przejrzystości władzy i potrafi konstruktywnie ją krytykować. Jeśli jest politykiem lub urzędnikiem, działa uczciwie, służy społeczeństwu i ponosi odpowiedzialność za swoje decyzje. Patoobywatel natomiast korzysta z praw, ale unika obowiązków. Nie angażuje się w życie publiczne lub wspiera tylko kliki, narzeka, szerzy nieprawdziwe informacje i troszczy się wyłącznie o własny interes. Jako polityk lub urzędnik nadużywa władzy, manipuluje i działa dla własnej korzyści. To pokazuje, że demokracja zależy od postaw obywateli, wymaga codziennego zaangażowania i odpowiedzialności każdego człowieka. Nic nie rodzi się i nie utrzymuje samo, a w tym miejscu nikt nie rozumie i nie chce rozumieć mechanizmów demokracji.